W testach na prawo jazdy pojawiły się nowe pytania. To wiecie, nie jest żadną tajemnicą. Nowa baza egzaminacyjna obowiązuje już od kilku dni, ale nie wszystkie serwisy zaktualizowały swoją bazę. Jako pierwsze swoją bazę zaktualizowało Zdamy To. Tak, na Zdamy To macie szybkie aktualizacje i pełna, aktualna baza jest już dostępna od kilku dni. No ale dobra, jak te pytania najnowsze znaleźć? Trzeba wejść na tą stronę, zalogować się. Ja już jestem zalogowany. Potem wchodzimy w naukę B i zwróćcie uwagę, że mamy tutaj wyszczególnione wszystkie działy z bazy egzaminacyjnej. No dobra, ale jak znaleźć te pytania najnowsze? Żebyście nie musieli szukać, Zdamy To ma taki przycisk najnowsze. Klikamy w najnowsze i system wybiera nam same najnowsze pytania. To pytanie akurat zostało pyta- dodane już dawno. To nie jest takie najnowsze, najnowsze, ale jeżeli sobie przewiniemy dalej, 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 te najnowsze pytania są zawsze pod koniec działu najnowsze. Klikamy tu i tego pytania wcześniej nie było. Czyli musimy wejść w przycisk najnowsze i wybrać same najnowsze pytania. Trzeba czasami troszeczkę przewinąć, ale zaraz zobaczycie, że nie zawsze. Tego znaku wcześniej nie było, tego pytania wcześniej nie było. Szukamy następnego działu, na przykład z działu, gdzie są piesi, gdzie są piesi, dział szesnasty. Proszę bardzo, klikamy najnowsze. Znowu sobie troszkę przewiniemy. Start i tego pytania też w testach na prawo jazdy wcześniej nie było. Następne pytanie, start, nie było tego pytania. O właśnie, i z tym pytaniem macie problem. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Nie udzielę odpowiedzi, udzielcie odpowiedź w komentarzu, ale wracając do tych najnowszych pytań, to zostały one wrzucone do różnych działów. Nie ma ich w jednym czy w dwóch działach. Trzeba niestety przeklikać wszystkie działy przyciskiem najnowsze. Przy okazji, skoro jesteście zalogowani na zdamy to kropka p l, użyjcie przycisku trudne i tutaj już zabawy nie ma. Tutaj mamy same najtrudniejsze pytania, czterdzieści trzy procent błędnych odpowiedzi. Takie fajne narzędzia macie na Zdamy To i na Zdamy To macie pełną, kompletną bazę egzaminacyjną. Powodzenia na egzaminach teoretycznych, praktycznych też.